Pośród licznych języków i dialektów świata jest jeden uniwersalny. Pocałunek. 65. Było 200, nie oszukuj. Przerwałaś i zaczęłaś od nowa. Dobrze zrozumiałam? Profesorka od literatury nie okrzaniła cię za tę sprawę z Diego? Ta kobieta mnie przeraża. Jest stuknięta. Niech sobie będzie, byle nie wtrącała się w nasze sprawy. To niesprawiedliwe, bo wyżyje się na mi, Tomasie, Diego i całej reszcie. Nie broń go. Nie pamiętasz, jak głupił Lole? Jak się miewa? Gadałaś z nią? Nawet nie otworzyła mi drzwi. Spoko. Mi tym bardziej nie otworzy. Musimy znaleźć kogoś, kto przemówi jej do rozumu i komu zaufa. Teraz nie ufa nawet Biance. I już wiem, Santos. Co? To może się udać. Powiem jej, że. Nie teraz. Zbierajmy się do tej wytwórni. Diego nie idzie. Tego nie wiem. Oby, bo nie chcę go widzieć. Czas na nas. Nie przebierzemy się. Idziemy załatwić nagranie płyty. Co tu robisz? Cześć. Czekasz na kogoś? Niedaleko przyjmuje lekarz mojej mamy. Prosiła, żebym z nią poszła. Dlatego tu jestem. Twoja mama. Tak. To dziwne. Bo wydawało mi się. Nie, nic. Powiedz. Wydawało mi się. Mów Myślałam, że czekasz na chłopaka Wystawił cię? No bo... Długo czekasz? Nie, spotkałam Celi Jak się masz? Ładnie wyglądasz Dzięki. Pójdziesz z nami na zakupy? Nie, czeka na mamę. Jasne. Na razie. Pokażemy Ci później, co kupiłyśmy. Trzymajcie się. Nie masz pojęcia, jak Miguel się na mnie zgadza? Miałam na sobie ten stanik w truskawki. Musisz uważać. Na pewno dziś wieczorem znów zaatakuję. Nawet tak nie mów, bo ten szok mnie zabije. Powtarzam, musisz myśleć o wszystkim. Mogę zrobić tylko jedno: co? Nie iść. Nie mogę. Wystawić go do wiatru? Nie, ale nie wiem co robić. Wyobraź sobie. To tam. Wiko, jest tam twoja głupia przyjaciółka? Nie idź. Jestem. Chodź już, bo wszyscy na nas czekają. Nie przykleiłam jeszcze mojej gwiazdki. Daj spokój. Nie możesz tak iść. Moja ręka. Pomarszczysz mnie. Nie jesteś specjalnie gładka. Zostaw mnie. Czemu się kłócicie jak pies z kotem? Jesteś śliczna. Co tu robisz, mamo? Pozostali już siedzą w samochodzie. Odwiozę was do wytwórni. Nigdzie nie pojedziesz. Chodź, Barbie. Jasne, że pojadę. Miguel mnie poprosił, bo Johnny jest moim przyjacielem i mam go przekonać, żeby was przesłuchał. Nawet jeśli nie będzie z wami Diego. Dobry pomysł? Super. Nie mamy wyboru. Świetnie. Ale najpierw chcę Wam coś powiedzieć. Co? Postanowiłam, że obie możecie być kapitankami czy liderek. Co Wy na to? Co? My dwie? Dwie szefowe to za dużo. Upadłaś na głowę. Musimy być oryginalne. Ile kapitanek mają zwykle grupę czy liderek? Jedną. Dlatego my będziemy mieć dwie. Rudą i blondynkę. Jeden warunek. Ja wybieram karderobę. Bo ona nas ubierze jak Kelly Osborne. Już się zaczyna. Spójrz na siebie. Nie mam odpowiednich butów, ale musimy zrobić show. Siuchy nie są ważne. Są. Nie, koniec kłótni. Po spotkaniu zjemy w zgodzie kolację i obgadamy sprawy związane z chirurgizerkami. Cudownie. Ja nigdzie nie idę. Pójdziesz. Nie, mamo. Tak, zjemy kolację u pana Koluciego, taty mi. Nigdzie nie idę i kropka. Idziesz. Każę ci jako matka. Co się z tobą stało? Martwię się o ciebie. Zapomniałaś wziąć pigułkę? Paliłaś coś z Hildą? Cicho. Więcej szacunku dla mnie i dla Hildy. To jest, ile można czekać? Wszyscy już są? Diego i Giovanni dojadą później. Chodźmy. Wreszcie. Zimno mi. Gdzie on jest i czemu nie odbiera? Co z, z tobą? Żyjesz jeszcze? Martwię się o Anitę. Martw się raczej o to, że przez nią oblejemy. Nie rozumiesz, że przeginasz? Jak to? Nie wiesz? Dała nam złe odpowiedzi. Jak Diego się dowie, sprawi, że ją wywalą. Fajnie, nie? Czasem mnie osłabiasz. Jedziesz ze mną do wytwórni? Mam ważniejsze sprawy.